Bóg chroni Elizeusza. Druga Księga Królewska, 6 rozdział od 8 do 23 wersetu. Król Syrii zwrócił uwagę na ziemię Izraela leżące na południu. Żałował, że ten niewielki kraj nie należy do niego i postanowił to zmienić. Zamierzał przejąć osady izraelskie jedną po drugiej, aż do zupełnego odebrania Joramowi jego królestwa. Syryjczycy byli mocno zaskoczeni, gdy okazało się, że pierwsze miasto, na jakie napadli, jest silnie obwarowane. Skąd król Joram wiedział, że dojdzie do ataku? Oddziały wroga wróciły do obozu, nie przynosząc dobrych wieści. Wtedy ich przywódca wysłał armię na kolejne izraelskie miasto. Lecz i tutaj sytuacja się powtórzyła. Król Joram zawczasu je umocnił tak, że było nie do zdobycia. Syryjczycy próbowali jeszcze z kilkoma miastami, jednak za każdym razem Izraelici byli mocniejsi i zdołali odeprzeć atak. Dziwne, ale ich król z góry wiedział, w które miasto uderzy wróg. Władca Syrii uznał, że ktoś musi przekazywać Izraelitom jego plany. Znajdę zdrajcę i surowo go ukażę, pomyślał. Natychmiast zwołał wszystkich żołnierzy. Który z was donosi królowi Izraela o moich zamiarach? Zażądał odpowiedzi. Wojownicy byli niewinni, ale jeden z nich wiedział, skąd Joram czerpie takie informacje. Królu, wiem, kto jest twoim wrogiem, powiedział. Możesz być pewien, że to żaden z nas. To prorok Elizeusz mówi władcy Izraela, kiedy i gdzie zaatakujesz. A wtedy Joram wysyła tam ludzi, którzy za każdym razem nas zaskakują. Król Syrii wiedział, że nie wygra żadnej z bitew, dopóki Elizeusz będzie wspierał jego wroga. Dowiedzcie się, gdzie przebywa ten prorok, polecił żołnierzom. Wtedy go pojmę. Gdy wrócili, oznajmili królowi, że Elizeusz jest w Dotan. Świetnie, teraz wystarczy tylko wysłać tam kilka zastępów i schwytać królewskiego informatora. Wkrótce miasto zostało otoczone przez syryjskie rydwany, konnicę i piechotę. Gdy sługa proroka zobaczył, że zewsząd nadciągają syryjscy wojownicy, prędko udał się do Elizeusza. Panie, Syryjczycy idą, zawołał ze strachem. I co my teraz zrobimy?
Nie bój się, powiedział ze spokojem mąż Boży. Nasze siły są potężniejsze. Sługa nie rozumiał, o czym prorok mówił. Przecież jest ich dwóch, a Syryjczyków są tysiące. Nadciągają ze wszystkich stron. Wtedy Elizeusz zaczął się modlić. O Panie, otwórz oczy mojemu słudze, niech przejrzy. I wystraszony mężczyzna zobaczył całe zastępy ognistych rydwanów, gotowe, by chronić proroka przed najeźdźcą. Teraz już nie miał powodów do obaw. Bóg jest z nimi. Gdy Syryjczycy dotarli do Dotan, nagle wszyscy oślepli. Wtedy Elizeusz wyszedł do nich i zawołał: Chodźcie, zaprowadzę was do tego, którego szukacie. I prorok zaprowadził ich do Samarii. A gdy przekroczyli bramy miasta, pomodlił się: Panie, otwórz im oczy. Wojownicy natychmiast odzyskali wzrok i rozejrzeli się wokoło. Byli przerażeni, przecież to Samaria, miasto króla Jorama. Joram był równie zaskoczony, gdy ujrzał drżących ze strachu Syryjczyków, stłoczonych na jego ulicach i kulących się jak owce przyprowadzone na rzeź. Skąd oni się tu wzięli? Nie był pewien, co należy z nimi zrobić. Mam ich zabić? Zapytał Elizeusza. Nie, nakarm ich, bo są głodni, odpowiedział prorok, a potem ich wypuść. Joram nie był dobrym człowiekiem, jednak szanował Elizeusza i słuchał jego rad. Kazał przygotować wielką ucztę dla zdumionych żołnierzy. A gdy zjedli, pozwolił im wrócić do swojego kraju. Syryjczycy już więcej nie próbowali skrzywdzić Elizeusza.